Cześć kochani, tutaj ja, wasza Bitch Baby. To co, może sobie pogramy trochę? Ale ze mnie zła suka. <laughs> Kurwa. No zapierdalaj, dziwko. Spróbuj się wyjebać, kurwa, to zobaczysz. O jas, przeszłam. Szpilki. Doszłam na schody, kurwa, ale się cieszę. Teraz muszę jebaną reklamę oglądać, kurwa. Co to, kurwa, jakiś dziad z Grindera? O chuj mu kurwa chodzi. Ja pierdolę, klocki Lego, ja się tym bawiłam, kurwa, nie wiem, jak kroczek miałam. Dobra, high inteligencję, wypierdalaj, kurwa. A to jest nudne, ja pierdolę, zaraz się pożygam, kurwa. Dobra, chuj mnie obchodzi, masz I Q, kurwa, jebana, dla mnie jesteś jebanym zerem i tak, elo. Dobra, chuj ci w dupę. Okej, następny poziom. Idziemy, kochani. La la la. Buciki mam. Kurwa. Buciki, kurwa. Buciki. A. Nie złapałam butów, kurwa. Ale ze mnie pizda durna. Jas. Patrzcie, jak klaszczę, kurwa. Dobra, doszłam na schody i chuj. Teraz mogę mieć wyjebane, kurwa. I muszę kolejną jebaną reklamę oglądać, kurwa. Co to ma być za zdzierstwo jebane, kurwa. Pierdoliło się z tymi reklamami. Co to jest, kurwa? To jest kurwa gra, czy to jest kurwa Polska? To chuj kurwa chodzi tutaj. Dobra, wyjebane. Jakieś kurwa driny się leje, jakieś soki się rozlewa. No zajebiste, kurwa, zajebiste, naprawdę. Ile to już kurwa nagrywam? Dwie minuty. To jeszcze chwilę pogram, kurwa, bo, bo dzisiaj do kościoła muszę iść na y, chrzest. Ym, na chrzest, kurwa, czyjś. Jakiejś fanki chyba. Córki jakiejś fanki, o. Ja zdobyłam buciki, kurwa. Bo jestem złą suką. Jas! Buciki, kurwo! Nie, złap- nie złapałam butów, pierdolnęłam. Patrzcie, zajebała się dziewczyna. Dobra, chuj jebać to. Elo, narka.